Krążysz i krążysz wokół tego YouTube'a i nadal Cię na nim nie ma. Dlatego dzisiaj pobawię się w doktora i zdiagnozuję dla Ciebie trzy popularne wymówki, które sabotują Twój start na YouTube. Zostań ze mną. W ostatnim czasie robiłam ankietę wśród osób z mojej społeczności, z której dowiedziałam się właśnie, jakie są najczęstsze problemy i zarazem wymówki, które nie pozwalają osobom zacząć na YouTube, hamują to po prostu podróż. I pierwszą z tych wymówek było to, że ja w ogóle nie wiem, od czego zacząć. Agata, jak ja mam zacząć na tym YouTubie? Tego jest tyle. Nagrywanie, założenie kanału, jakieś tam miniatury, statystyki, wszystko jest tego bardzo, bardzo dużo. I ja jak najbardziej rozumiem te przytłoczenie, bo faktycznie jak tak spojrzałam sobie, wypisałam sobie po prostu etapy mm, takie dla osoby, która totalnie od zera chce zacząć na YouTubie i faktycznie wydaje się tego naprawdę sporo, jeżeli po prostu nie wiemy, jak sobie to po kolei ułożyć krok po kroku. I bardzo ważne moim zdaniem dla osoby, która właśnie ma ten problem, będzie uświadomienie sobie, że tak naprawdę y, można sobie podzielić te wszystkie kroki na dwa etapy. Na etap przed publikowaniem filmów i na etap po, już jak publikujemy filmy. O co mi tutaj chodzi? Chodzi mi o to, że po prostu często wrzucamy tą ilość tych zadań, które mamy na początku do zrobienia, jak chcemy zacząć na YouTube, wrzucamy to do jednego wora, tak? A tak naprawdę to są <laughs> dwa zupełnie e, osobne worki i ten jeden, jak się nim raz zajmiemy, to potem go możemy wyrzucić. E, I tutaj mamy rzeczy takie jak założenie kanału, ustalenie swojej niszy, tak? E, zrobienie grafiki kanału, tego typu rzeczy. I musimy sobie uświadomić, że to, jak do tego przysiądziemy raz, i to jest kwestia jednego, dwóch dni, jeżeli już faktycznie wiesz, co robisz, masz jakiś na przykład biznes, no to jakby będzie Ci łatwiej, bo po prostu wiesz, czym się zajmujesz, tak? To ustawienie tego wszystkiego i ułożenie sobie trochę tego planu na Twój kanał w głowie, to będzie kwestia jednego, dwóch dni, tak? I wtedy, jak wykonasz już sobie to, jak założysz ten kanał, on już będzie ustawiony, wszystko będzie na swoim miejscu, to to są rzeczy, do których prędko nie wrócisz. Bo może się okazać, że za jakiś czas stwierdzisz, że zmieniasz kolorystykę, że zmienisz sobie zdjęcie profilowe i tak dalej. Może Twoja jakby, jakby profil działalności trochę się zmieni, więc nie wiem, zmienisz opis kanału. Natomiast to są rzeczy, do których z zasady już nie będziesz musiał, musiała wracać, tak? Więc to będą rzeczy, które zrobisz raz i potem już się nimi nie zajmujemy. Więc bardzo powinno Ci to pomóc w uświadomieniu sobie, że tak naprawdę ta część tych rzeczy, które dzisiaj Cię przeraża, to są rzeczy, które zrobisz raz i do nich nie wrócisz. Natomiast drugi etap to będzie już etap związany z filmami.
z tym, żeby faktycznie zacząć je nagrywać, zacząć je planować, rozpisywać sobie, tak, rozpisywać skrypty, nagrać taki film i później opublikować. Tak więc to jest znowu zupełnie inna działka, którą jak zaczniesz to robić i faktycznie zaczniesz nagrywać filmy, je publikować, tak, to z czasem wraz z praktyką po prostu to wszystko będzie dla Ciebie coraz to coraz łatwiejsze. Więc uświadom sobie, że jak podzielisz sobie po prostu ten, te rozpoczęcie Twojego kanału na YouTube na dwa etapy, to będzie Ci po prostu w głowie od razu lżej, bo będziesz wiedziała, czy wiedział, że jak część z tych rzeczy odhaczysz na samym początku, to potem już masz spokój. Druga wymówka i u niektórych powiedziałabym taka królowa wymówek to jest sprzęt. Nie mam takiego sprzętu, nie mam studia nagrań, kadr, tak, tutaj wchodzi i ewentualnie technikalia. Ja to wrzuciłam do jednego takiego wora, ale e, mniej więcej większość osób, które ma problemy z, właśnie ze sprzętem, z kadrem, to te technikalia też gdzieś się tam pojawiają. Otóż błędne przekonanie jest takie, że żeby zacząć na YouTubie, musisz mieć właśnie studio nagrań, profesjonalnego najlepiej kamerzystę, montażystę i całą w ogóle e, ekipę i mega profesjonalny sprzęt za dziesiątki tysięcy złotych, tak? I owszem, <laughs> jeżeli to masz, super fajnie, możesz z tym jak najbardziej zacząć, jeżeli masz budżet i tak dalej. Natomiast YouTube nie został stworzony po to, żeby nagrywać w studiu nagrań. YouTube, jeżeli tego nie wiesz, został pierwotnie stworzony jako tak naprawdę taki portal randkowy, na którym osoby miały nagrywać dla siebie nawzajem filmy. A okazało się, że ludzie zupełnie w inny sposób <laughs> zaczęli z tego YouTube'a korzystać i po prostu nagrywali filmiki ze swojego życia, wrzucali je i chcieli się dzielić tymi filmikami ze znajomymi. I jakby ta, ten początek YouTube'a dla mnie jest taki bardzo znaczący, jeżeli chodzi o to, jak ja do YouTube'a podchodzę i czego uczę moje klientki, tak? Czyli YouTube jest dla każdego, dla normalnych ludzi, którzy chcą się dzielić swoim życiem. I to nie wyklucza tego, że jak masz budżet i masz studio, to nie możesz w nim nagrywać. Wiadomo, te filmy też są fantastyczne i są fajne, ale tak naprawdę ten YouTube jest od normalnych ludzi do normalnych ludzi, tak? I uświadomienie sobie tego już jakby tą poprzeczkę, którą sobie bardzo wysoko zawiesiłaś, zawiesiłeś, obniży, tak? I będzie Ci dużo, dużo lżej. Samo to nagranie dzisiejsze, które nagrywam, i ono może nie jest fenomenalne, tak? Moi koledzy w pofachu mają dużo lepsze e, filmy, tak? Natomiast dalej tu jesteś, dalej mnie słuchasz, e, to, to czego mówię. Myślę, że tragicznie nie jest. Przede mną stoi mój telefon na jakimś tam statywie, który też nie był mega drogi. Jeszcze na dodatek jest podstawiony na książkach, tak? Bo akurat tutaj no nie zmieści mi się wysoki statyw, a z drugiej strony ten mały jest za niski, tak? Światło mam teraz dzienne, za mną mam jakąś w ogóle tapetę, nie?
I wszyscy żyją, tak? Nikt nie umarł, po prostu ten film dalej y, będzie po prostu sobie chodził na YouTubie i dalej jest ok. Ważne, ważne jest to, czy ja przekażę Ci informacje, które pomogą Ci wystartować na YouTubie, pomogą Ci się pozbyć tych wymówek, czy nie, tak? I to już jakby zostawiam e, Twojej ocenie. Natomiast jak widzisz, taki film może mm, powstać. I ja na końcu też jeszcze wspomnę Wam o e, pewnym nagraniu, które ma niesamowite wyniki, a no jakby w ogóle nie miało, nie, tam nie było w ogóle sprzętu, a jednak zdobyło bardzo, bardzo dużo wyświetleń. I to też powinno Ci pomóc ruszyć i jakby pozbyć się tej królowej wymówek, że nie mam sprzętu, mam za mało sprzętu, nie mam studia nagraniowego, tak? Ja jestem bardzo dużą zwolenniczką y, zasady minimum sprzętu, maksimum korzyści, tak? I w momencie, kiedy my wywalimy, wyeliminujemy po prostu te dziesiątki tysięcy złotych, które chcielibyśmy wydać na sprzęt, tak? Te rzeczy, których tak na dobrą sprawę większość osób zaczynających na YouTubie, które nie miało wcześniej styczności z tym sprzętem, to tak naprawdę nie umiemy z niego korzystać, tak? Bo jeżeli kupisz sobie jakąś turbolustrzankę za parę tysięcy, to umówmy się, ale Ty nie będziesz potrafił, potrafiła na początku z niej wyciągnąć tyle, ile osoba, która gdzieś tam na niej długo, długo działa. Natomiast jak weźmiesz w rękę swój telefon, to założę się, że te nagranie będzie dużo, dużo lepsze i przede wszystkim je nagrasz, tak? A nie będziesz się zastanawiać, jak to w ogóle włączyć, bo z telefonu korzystasz na co dzień. W związku z tym chciałabym Cię po prostu jakby pocieszyć i powiedzieć Ci, że Twój sprzęt, to co masz już teraz, czyli Twój telefon, tak, światło dzienne i tak dalej, to jest naprawdę mm, tyle, yy, tyle, co potrzebujesz, żeby po prostu zacząć na YouTubie, zacząć nagrywać. Z czasem możesz sobie zrobić level up, możesz sobie yy, w ramach budżetu dołożyć trochę sprzętu, tak, i sobie gdzieś tam dopomóc. Natomiast na YouTubie nie liczy się sprzęt, liczy się to, co Ty mówisz i co przekazujesz swoim widzom. To samo się dotyczy technikaliów. Tak naprawdę my sobie bardzo dużo komplikujemy, dodając jakieś oprogramowanie, turbomontaże i tak dalej i to nas na samym początku bardzo mocno zniechęca, tak? I dla osoby, która w przeciwieństwie do mnie na przykład nie lubi technikaliów, a nawet ja się z nimi często nie lubię po prostu męczyć i nie lubię dużo rzeczy ustawiać i czasami po prostu lubię produkować filmy bardzo szybko, tak? No to w tym momencie dla takiej osoby, która tego nie lubi, jest to męczarnia. Bardzo łatwo jest się e, po prostu zdemotywować i skończyć z tym YouTube'em. Więc zachęcam Cię do tego, żeby faktycznie nie pchać się po prostu w nadmiar, tylko zacząć od takiego poziomu podstawowego, od prostych filmów e, na prostym sprzęcie nagrywanych i nie wiadomo jak nie montowanych, i też te filmy przekażą wiedzę, którą masz. No i trzecia wymówka, którą bardzo, bardzo często hmm, mają osoby zaczynające przygodę na YouTube, to jest właśnie, czy wymówka, no to jest strach przed nagrywaniem tak naprawdę, tak?
I ten strach przed nagrywaniem jest naturalną rzeczą, nie każdy jest taki ekstrawertyczny mocno i nie każdy po prostu ma gadane od samego początku i tak dalej. Natomiast wszystko jest nauczalne. To, że e, dzisiaj ktoś ma gadane, to nie znaczy, że miał je dwa lata temu na przykład, tak? I które rzeczy pomogą Ci w tym, aby to zwalczyć? Przede wszystkim przygotowanie. Jeżeli jesteśmy do czegoś przygotowani, to mniej się tego boimy, bo czujemy, że mamy nad tym większą kontrolę. Dlatego do każdego filmu warto się przygotować, nie nagrywać filmów na szybko, tak? Nie nagrywać filmów po prostu na tak e, bez, bez jakiegoś planu, tylko faktycznie wcześniej e, zaplanować sobie czas, żebyśmy mieli w ogóle na nagranie tego filmu, zaplanować sobie, co w tym filmie będzie, gdzie ten film nagramy, tak? Zaplanować sobie, jak ustawimy ten telefon i tak dalej. Daj sobie na to czas, więc to jest jakby pierwsza kwestia. Druga kwestia, jeżeli chodzi o przygotowanie, to jest skrypt. Napisz sobie skrypt w punktach, co będziesz mówić. Nie polecam napisania sobie skryptu słowo w słowo i czytania go, bo te czytanie zawsze słychać na tych filmach, tak? Szczególnie jak ktoś zaczyna i, i rzadko kiedy to wychodzi tak naturalnie jak w telewizji, tak? Więc skrypty piszemy sobie w punktach. Ja rozpisuję sobie bardziej jedynie początek mojego filmu, tak? I, i to są tak, to jest taki moment, który chcę powiedzieć mniej więcej słowo w słowo. Natomiast później to, co na przykład mówię teraz, no mówię jakby ze swojego doświadczenia, ze swojej mm, wiedzy i z, po prostu z serca to, co chcę Wam przekazać. A na moim skrypcie, który notabene jest tutaj przede mną, mam tylko i wyłącznie punkty. No i kolejna rzecz to jest też uświadomienie sobie, że te nagrywanie, ono przychodzi z praktyką, więc dzisiaj możesz czuć się niepewnie, ale jeżeli będziesz faktycznie pracować nad tym, że z przygotowaniem nagrywasz te filmy co tydzień, no to w tym momencie okaże się, że ta praktyka faktycznie czyni mistrza i za miesiąc, za dwa miesiące będziesz odczuwać zupełnie inne emocje związane z tym nagrywaniem i nie będzie to już strach. Może to będzie jeszcze jakiś dyskomfort, to nie będzie rzecz, którą od razu polubisz, natomiast już to nie będzie faktycznie e, strach. I taką wisienką na torcie, jeżeli chodzi o ten strach przed nagrywaniem, jest uświadomienie sobie, e, że Ty masz misję, masz coś do przekazania swoim widzom, czym chcesz się faktycznie podzielić. I jeżeli zaczniesz taki, z poziomu właśnie misji myśleć o tym nagrywaniu, o tym, że to, aby przekazać Twoją wiedzę i pomóc potencjalnie dużej ilości osób, jest dużo ważniejsze niż Twoje ego pomimo wszystko, bo ten strach przed nagrywaniem często jakby też pochodzi z naszego ego, z tego, że chcemy być jak najlepsi, chcemy dobrze wypaść, chcemy być chwaleni przez innych, tak? Nawet te osoby, które raczej trzymają się w cieniu, dalej lubią gdzieś tam no po prostu dobrą opinię innych osób. I jeżeli nie mamy pewności w tym obszarze, którym jest właśnie nagrywanie, no to trochę te ego nas tutaj hamuje, tak? W związku z czym, jeżeli my zaczniemy z poziomu tej naszej misji, że mamy misję pomóc takiej a takiej osobie, przypominamy sobie o tych wszystkich swoich klientach, o tych koleżankach, którym pomogłyśmy naszym wiedzą, naszą wiedzą, tak? Przypominamy sobie o tych osobach, zanim włączamy nagrywanie i wtedy będzie Ci dużo, dużo łatwiej nagrać ten pierwszy i każdy kolejny film, bo będziesz wiedziała, że robisz to nie dla siebie, ale dla innych. I tego Ci bardzo mocno życzę, żeby właśnie z takiego miejsca, tak naprawdę z serca wychodziły te wszystkie Twoje filmy na YouTube. I aby wyeliminować te wszystkie wymówki, o których dzisiaj mówiłam, ale także inne, bo jest ich na pewno więcej, tak, nagrałam kurs YouTube Start, który tak naprawdę jest eliminatorem wymówek, bo to jest kurs, w którym poprowadzę Cię za rękę krok po kroku od zaplanowania kanału, przez jego założenie, przez zaplanowanie filmów, wybór sprzętu, ustawienie sprzętu, kadru, tak, nagranie faktycznie filmu i opublikowanie, opublikowanie pierwszego filmu na YouTube, tak? I w tym kursie ja właśnie prowadzę Cię w taki sposób, żebyś czuła czy czuł, że nie musisz mieć tego wszystkiego, a faktycznie możesz zacząć z tym, co masz. Link do tego kursu znajdziesz w opisie. Zapraszam Cię na pokład YouTube Start. Ale wspominałam Wam także dzisiaj o tym, że zachęcę Was do zobaczenia pewnego wideo, które zdobyło bardzo dużą ilość wyświetleń, a konkretnie dwieście pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, a zostało nagrane praktycznie ziemniakiem. No może nie ziemniakiem, ale, ale faktycznie tak to mniej więcej wygląda, a pomimo to ten film zdobył naprawdę setki tysięcy wyświetleń i sobie radzi. Jest to najlepszy dowód na to, że możesz zacząć z tym, co masz i także zdobywać wyświetlenia, zdobywać subskrypcje i w kolejności zdobywać także klientów do swojego biznesu, właśnie nagrywając filmy na YouTube. I do zobaczenia nagrania na ten temat zapraszam Cię już teraz. Ten film wyświetli Ci się na ekranie końcowym. Do zobaczenia w tym filmie. Cześć!